Witajcie serdecznie na kanale. Postanowiłem, że nagram sobie z pierwszej wymiany oleju filmik. Znaczy wymienimy wszystkie oleje, może poza dyfrem tylnym, bo już wymieniałem. I tak może pokażę krok po kroku, jak się tutaj działa w tym nowym modelu G trzy. Tak może na wstępie, dlaczego nagrywam ten filmik? U nas w Polsce pierwszą wymianę oleju robi się przy stu kilometrach dla modelu nowego G trzy. A tu patrzcie, jaki jest wynik. trzysta osiemdziesiąt siedem. Co ten gość robi? Wymienia olej. No nie, masakra. Co teraz? Silnik się kończy. No chyba się nie kończy. A wiecie dlaczego? Bo wszędzie w Europie i na świecie pierwszą wymianę robi się przy przebiegu pięciuset kilometrów. Więc zapobiegawczo robię to przy przebiegu trzysta osiemdziesiąt siedem kilometrów. Olej, jaki będziemy stosować, no tutaj w tej kartce, którą dostałem od dystrybutora, to macie rozpisane. Czyli tak, skrzynia siedemdziesiąt pięć W dziewięćdziesiąt, dyfer przód, dyfer tył osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt. Dla przedniego dwieście pięćdziesiąt milimetrów, mililitrów, dla tylniego czterysta. Silnikowy, w zależności tutaj widzicie, macie rozpisane. Ja leję sobie dziesięć W czterdzieści. Jest tutaj specyfikacja temperaturowa. Od dawna używam dziesięć W czterdzieści we wszystkich modelach C F Moto, więc taki będę lał. No do wymiany zastosujemy sobie siedemset dziesięć W czterdzieści. Może być pięćset. Dyfry przód i tył pójdą sobie osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt, a do skrzyni wlejemy sobie siedemdziesiąt pięć W dziewięćdziesiąt, może być zwykły siedemdziesiąt pięć W dziewięćdziesiąt. Ja leję G R trzysta, G trzysta, bo, bo taki mam. No i pójdzie sobie filterek H F sto pięćdziesiąt dwa jak w starym modelu. No i tak, tu macie spust oleju do skrzyni, tu macie, znaczy spust wlew do skrzyni, tu macie wlew do silnika. E, chyba do skrzyni wejdzie zero przecinek sześć, sprawdzimy sobie, ile wejdzie z butelki. Tu niby ma wejść dwa przecinek sześć, zobaczymy sobie na magnecie, ile mniej więcej wyjdzie. Trzeba będzie jeszcze zdjąć tą pokrywę, żeby dostać się do filtra. Też sobie zaraz odkręcimy. Tak pod silnikiem to wygląda. Tu jest spust do skrzyni. Tu macie spust do oleju od silnika. I ten dekiel ze siatką też odkręcimy, żeby go przepłukać. Przyda się nam też cleaner jakiś do czyszczenia tych śrub i podkładek, dekli, jak będziemy wymieniać olej. Tego mamy <clears throat> prawie cztery litry, czy trzy, więc wystarczy. Tego nam będzie w sumie wystarczyłoby, tak mi się wydaje, na wszystko. Litr siedemdziesiąt pięć W dziewięćdziesiąt.
I jeszcze by nam potrzebny był osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt też litr. Więc w sumie taki zestaw. Można kupić po litrze, lepiej się leje. trzy litry siedemset albo pięćset, dziesięć W czterdzieści po litrze siedem pięć W dziewięćdziesiąt i osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt. Plus oczywiście H F. Kupcie to w, w każdym motoryzacyjnym, nawet chyba tam, gdzie mają części. No i jakiś czyścik, nie? Szmaty, coś do zlewania, bańkę najlepiej pod spryskiwaczem, coś w tym stylu, nie? Jakaś mała wanienka. No tutaj sobie odkręcamy jedną, drugą śrubę. A i chyba będzie tutaj jeszcze jedna i ta dziesiątka na sadówkę. Ja lecę na wkrętarce i, i wykręcacie. No i tutaj macie dekielek tego filtra H F sto pięćdziesiąt dwa, który tutaj sobie za pomocą trzech śrub trzeba odkręcić, żeby też wymienić go. No jest to samo jak w Can-Amie. Też trzeba tutaj ten boczek odkręcić, żeby się tutaj dostać, więc jak Wam mówiłem, wszystko podobne. Przed zlaniem może warto by go odpalić, żeby trochę podgrzać olej. Myślę, że na minutę niech sobie pochodzi, trochę olej się zagrzeje, więc sobie go odpalimy, żeby był trochę, bo więcej się tego oleju zlało, nie był typowo taki zimny. Dobra, kładzik sobie popracował, trochę się rozgrzał. Czysty sobie jakąś baniaczkę, taka miseczka, coś w tym stylu. Podłożymy, zaczniemy od silnika i zobaczymy, jak ten silnikowy wygląda po przebiegu czterystu kilometrów, jeszcze z fabryki. Siedemnastka, grzechotka i odkręcamy pierwszą śrubę od silnika. Puścimy sobie ten olej silnikowy, czyli ta śruba. No i zobaczymy, odkręcamy sobie, co tu wypłynie. O, już sobie płynie, widać, że to standardowy olej. Nic nadzwyczajnego. Zobaczymy, jak on wygląda, jak się nam cały zleje. Warto jeszcze sobie przy tym zlewaniu odkręcić od razu tutaj ten plastikowy koreczek z bagnetem, żeby się wszystko ładnie zlało. Do odkręcenia dekielka bierzemy sobie ósemeczkę i tutaj będziemy sobie odkręcać teraz dekielek. Tu mamy śrubę ze spustu z silnika. Chyba nawet tu jest magnes, zobaczymy, jak to wygląda na nim. Zaraz tutaj sobie przeczyścimy. Jak będziecie zakręcać, a nie macie nowych podkładek, tą podkładkę odwróćcie do góry nogami, założycie z powrotem i będzie trzymać. Więc nie ma obawy.
Warto sobie zluzować tą klapkę, zostawić jedną śrubę w niej, bo tutaj zaczyna ściekać. Niech sobie poluzowałem, trochę obniżyłem ją, zostawiłem jedną śrubę, ta sobie ścieknie z tej klapki. No słuchajcie, sitko wyciągnąłem. W sitku jest czysto. Tu na dnie takie paprochy. Ale ja nie wiem, czy to jest bardziej syf z czegoś, że jakieś w terenie to otwarłem klapkę i sprawdzałem szat olej, bo to raczej nie są metaliczne. Więc poza, zaraz zobaczymy. Tu jest czysto, poza jakimiś paprochami, ale też w terenie otwierałem czasami, wiecie, wlew od oleju, sprawdzałem, czy nie zalałem silnika i tam mogłem wcisnąć jakiś paproch, bo taki bardziej paproch niemetaliczny wygląda. Sitko czyste, tak ma iść. Zaraz umyjemy sobie. Tutaj warto sobie jakąś szmatę podłożyć, bo jak otworzymy zaraz to denko, to tu się będzie zalewało tym olejem, więc od razu będzie wlatywało na tą szmatę, którą tu podłożymy. Może trochę będzie mniej syfu w garażu. No i też bierzemy ósemeczkę, tą samą, którą tam denko od spodu, od silnika, od oleju odkręcaliśmy. To co, zobaczymy, jak wygląda ten olej po czterystu. Patrzcie, jaki żurek. Brudas. Pomieszam może jakimś magnesem. Tak wygląda pierwszy fabryczny olej. Podejrzewam, że to jest coś na bazie pięćset oleju z Motula. Takie coś nam wyszło. Pierwszy oryginalny filtr. Z taką sprężynką w środku. Nie wiem, po co ona jest, bo tutaj nie widzę, żeby się miała coś oprzeć. Teraz wyjmiemy sobie ten nasz H F sto pięćdziesiąt dwa. Tak wygląda fabryczny. Nie ma tu oznaczeń. Kto robi, jakie numery. Cyk. Teraz te trzy elementy. To do kosza, to do czyszczenia, denko do czyszczenia, śruba a tutaj spustowa do czyszczenia. Tak samo jeszcze będzie śruba zaraz od skrzyni. Zaraz sobie spuścimy. Tu Wam chciałem pokazać, jak wyglądał silnikowy. Teraz one się pomieszają. Spuszczę sobie od razu ze skrzyni olej. I też będziemy spustową ze skrzyni. Idziemy sobie cleanerem to czyścić wszystko. Do odkręcania skrzyni ta sama nasadka siedemnastka i sobie już tutaj oluźniłem. Lecimy sobie, odkręcamy.
Od skrzyni dosyć taki ładny. A to zobaczcie, na magnesiku ile z docierania zostało. Nieźle. Pyłek. Żadnych grubych otarć zębów. Ładnie to wygląda. Bagnet od skrzyni jest dłuższy, zobaczcie. No ale te śruby są bardzo podobne do siebie. Będziemy sobie teraz czyścić wszystko elegancko. No tak, spustowa od oleju silnika już wyczyszczona cleanerem. Odwracamy podkładkę i zakręcamy. Używamy dalej. Następnie tak samo cleanerem, zobaczcie, jak sobie wyczyściłem. Poczekajcie, aż to wyschnie i ocieknie, żebyście z cleanerem nie składali. Siateczkę czyścimy, dekielek. Patrzcie, jaki ładny, żeby było bez tego cleanera. Osuszcie sobie to. Wkładamy i będziemy to składać. W ten sposób będzie, będzie to sitko tak i na to wchodzi dekielek. Jak macie ręce do tarcia chrzanu albo jesteście piekarzami, to naprawdę delikatnie, to są śruby ósemki. O, kupcie sobie może jakieś małe kluczyki z dynamometrym, z dynamometryczne, takie, żeby, nie wiem, siłą gdzieś dziesięć niutonometrów maksymalnie przykręcać. Chyba że macie wyczucie, to naprawdę na wyczucie, naprawdę, bo przekręcicie gwinty i będzie naprawdę w cholerę roboty, więc to delikatnie z wyczuciem. Pamiętajcie, ten silnik się nagrzeje, to wszystko się rozszerzy i to złapie tam, więc z wyczuciem, nie, moc, nie za mocno, dziesięć niutonometrów to chyba będzie maksymalnie na tych ósemkach. No i zobaczcie, najpierw włożyłem denko, a teraz pójdzie sobie, znaczy sitko, a teraz pójdzie sobie deneczko. No i tu mamy śrubę już wyczyszczoną, magnes sobie wyczyścię z tych opiłków ze skrzyni, bo są większe opiłki, to jest mniejsze spasowanie i się muszą dotrzeć. I pamiętajcie, znów odwracamy, zakręcamy z powrotem, używamy podkładkę tą samą dalej. No i co? Śruba od spustu do skrzyni założona, śruba od spustu od silnika założona, denko założone. Pamiętajcie, z wyczuciem. Dół mamy już tu zrobiony. Idziemy teraz czyścić ten kanał na filtr i dopiero będziemy wymieniać filtr. Najlepiej jakąś szmatką sobie tam dół wyczyścić, żeby to wyszło w miarę czystą, nie z piachem. Już macie mniej więcej, widzicie? Tam jeszcze przy końcu i będzie ładnie wyczyszczone denko. Ten, ten, ten sobie uszczelniacz możecie zdjąć. Też ładnie wyczyścić, dopiero go założyć. To warto nawet nowym olejem sobie przesmarować wargę, żeby była taka warga olejowa. Będziemy nowy filtr zakładać. Stary, nowy.
Tak wygląda. Średnica ta sama. Długość ta sama. Tu guma tak. W oryginale jest. Myślę, że taki lepszy i lepszy jest ten oryginał niż ten taki nawet ma te między lamelami większe, choć może napływ i dlatego są rozszerzone. Tu sobie warto podlać olejem do środka, zawsze wkładam i tą wargę nasmarować olejem i zakładać, nie? Tam do tej dalszej śruby to trzeba krótką grzechotkę, żeby się dostać, żebyście nie spierniczyli gwintu. Tutaj do tej długiej to już wystarczy standardowa długa. Tutaj też jeszcze złapiecie długą, jak przyciśniecie trochę ten plastik. A już mamy skręcone do nalewania oleju. Do nalewania oleju najlepiej taki, patrzcie, długi lejek. Fajnie się tu zapiera i sobie można lać. No i wlejemy dwa i pół litra. Sprawdzimy bagnetem. Też pamiętajcie, że bagnety umyć z cleanerem. Dokładnie. I dopiero będziemy sobie sprawdzać co i jak. No dobra, tutaj poszło dwa i pół litra wlałem. A teraz wlejemy sobie do skrzyni. No, tu mam pół litra, wlewam to całe. Pewnie tam jeszcze wejdzie parę setek, to zobaczymy. Leję to pół litra. Pamiętajcie, bagneciki już też umyte, wyczyszczone. I działamy. Tu się fajnie leje tą litrówką. Nic nie trzeba, tylko cykać się sobie, aż się skończy. Sprawdzimy sobie bagnetem, jak tutaj wyszło. Czy to pół litra to mało, jak nie, to jeszcze mam chyba za setkę albo dwie. Dolejemy i będzie git malina. No tutaj około siedmiu setek wyszło mi, żeby dopiero było na bagnecie. E, teraz zrobimy tak. Wkręcam od, od skrzyni. Wyciągamy, kładziemy sobie, niech sobie obcieka. E, jeszcze sobie wyczyścimy bagnet od oleju i od, od silnika i odpalimy go. Niech pochodzi z dwadzieścia trzydzieści sekund. Niech się wszystko przeje, poczekamy i wtedy zbadamy, jaki jest poziom. Sprawdzamy poziom na wykręconym, nigdy nie na wkręconym. No popatrzcie, niby mi pokazuje, że jest full, nie? Ale teraz sobie go odpalimy, zakręcimy, puścimy go gdzieś na dwadzieścia trzydzieści sekund, niech sobie pochodzi i dopiero sobie zbadamy, bo na pewno go będzie mniej, jak się rozejdzie po kanałach. No i słuchajcie, kładzik sobie pochodził te trzydzieści sekund gdzieś. Pewnie się wszystko już rozpłynęło. Teraz bierzemy sobie, wykręcamy. Nie wiem, chyba dwa sześć weszło, może dwa siedem. Trzeba sobie wytrzeć elegancko. Czekajcie, bo to jedną ręką to wiecie jak jest. Czyściutki.
Czekajcie. Dobra, i nie wkręcamy, badamy tylko poziom tak. Wkładasz, wyciągasz. Patrzcie, trzy czwarte miarki. Jest git. Ja jeszcze może przejadę się. Jak się gdzieś przejadę, to może delikatnie można kropnąć, żeby dolać, nie? Ale jest trzy czwarte. Jest kurwa idealnie. Co do dyfrów, no kurde, nie chce mi się już tego nagrywać. Dyfry to jest to sama pieśń, co w starych kładach. Tu jak mieliście w instrukcji czterysta na tył, może tak czterysta pięćdziesiąt do pięciuset można wlać. Do przodu dwieście pięćdziesiąt, prawdopodobnie na przelanie jak w starych. Tu się nic nie zmieniło, żadna technologia NASA tu nie przyszła w tej, w tej wersji. Tu macie <clears throat> do wlewu, od spodu do spustu, tak samo odkręcicie, zlejecie olej, przełożycie, pamiętajcie tą miedzianą, obróćcie sobie, założyć z powrotem, wlać, praktycznie tu będzie do przelania. Tu nie ma jakichś super mechanizmów jak w Kanamie, typu wisko ani nic. E, więc tak tu z przodu, jak i z tyłu praktycznie do przelania olej. E, olej wiecie, który osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt. E, do skrzyni siedemdziesiąt pięć W dziewięćdziesiąt. E, no i co? I jeszcze można, pamiętajcie, zanim to wszystko poskładacie, e, to cleanerem spsikać tu, e, tutaj, nie zakładać osłon, postawić go, niech się zagrzeje, niech pochodzi z dziesięć minut i podejdźcie i zobaczcie, czy wycieków nigdzie nie ma. Bo mogliście coś gdzieś <clears throat> nie dokręcić, nie docisnąć i będzie, będzie kapa. Ale przed tym, tak jak teraz stoi, wziąć szmatą, obmyć to wszystko cleanerami, ten olej tam z tych elementów i dopiero go postawić, żebyście widzieli, czy coś się pojawiło, czy się nie pojawiło. No i to cały maintenance. No, ja tylko zrobiłem to dlatego, że nie bójcie się, że ta wymiana przy pięciuset to zabije wam maszynę. Kiedyś tak było, że wszystkie te części silnikowe, silnik, no były składane jakiejś jakości, wiecie, tokarkach, obrabiarkach. I te elementy były różnie ze sobą spasowane. No i dużo powstawało opiłków, dlatego ta pierwsza wymiana przy stu kilometrach. To przy stu kilometrach to zostało tylko w Polsce. Tak jak komunizm. W latach dziewięćdziesiątych. Tutaj jest jeszcze tylko dlatego u nas tak. Ale oni tak samo w C F Moto mają coraz lepsze centra obróbcze, coraz lepszą dokładność, robią spasowanie przy silniku, więc nic się nie stanie, jak zrobicie pierwszy olej przy pięciuset kilometrach. Chyba jest pięćset kilometrów albo dwadzieścia godzin. Jest tutaj napisane. Więc jest coraz lepsza technologia, coraz lepsze materiały, coraz bardziej lepsze spasowanie. Więc tutaj sami widzieliście po sitkach, czy coś nie ma jakichś opiłków. No na skrzyni jest, ale one są te elementy mniej spasowane. Tu w Kanamie jest to samo. Więc nie martwcie się, sto kilometrów to tylko w Polsce. Niestety, ale to przez ten dziwny układ tego naszego Dealera na Polskę. No tak jakby chłopaki trochę z komunizmu wyszli, nie? Wszystko jest tak po staremu. Świat idzie do przodu, oni też idą do przodu. Pierwszy przegląd może być przy pięciuset olejowy. Widzicie, że to źle nie wyglądało. Teraz wleję jest siedemset, nawet lepiej niż fabryka, więc na tym oleju kolejne przy tysiącu. Jest jak pokazane tutaj. Po tysiącu kilometrów, więc nie ma się co martwić, serwis jest prosty. To jest prosta maszyna, nic skomplikowanego w Can-Amie. Osobny olej jest do dyfra tylniego, ten sam do dyfra tylniego idzie do skrzyni, a do przodu jest jeszcze inny olej. No i silnikowy ten sam lejemy siedemset. Więc to jest proste, trzy rodzaje oleju, jeden filterek i po robocie macie. Nie bójcie się, róbcie sami. Nic strasznego, tylko pamiętajcie, jak macie ręki jak, albo ręce jak bochenki od chleba, to dajcie komuś, to delikatnie to zrobi, bo przekręcić jest bardzo łatwo gwinty. Na to zwrócić uwagę. Nie kupić sobie klucz dynamometryczny i małe śrubki dziesiątkami dokręcać. Pamiętajcie, silnik się zagrzeje, to wszystko złapie. Materiał pracuje, rozszerza się, kurczy. Złapie. Nie bójcie się, że to jest słabo, bo można sobie kół zrobić z tymi gwintami. Jest to w miarę łatwe, widzieliście całą operację. No, dyfry, no to na przelanie. Przód z dwieście pięćdziesiąt tu więcej nie wejdzie, tył czterysta, maksymalnie pięćset. Kalamitki z przodu dwie, przy stabilizatorze, z tyłu macie <clears throat> od e, wleczonego tutaj zawieszenia i od stabilizatora tyłu. Nasmarować smarownicą. Olej, nie wiem, najlepiej morski albo J T zwykły. Szczerze, olej to by na ten chyba polski podszedł, nie wiem, on się Hipol nazywa, G L pięć musi być odpowiednik, tak jest w instrukcji. Wszyscy walą te Motule, ja kupuję, bo ja mam po drodze ten sklep i lecę z Motula, ale szczerze tu i polski z Orlenu olej G L pięć, żeby miał tą sygnaturę, będzie ok. Więcej tu nie ma, o nie wiadomo czego, nie? Prosty kład, e, dacie sobie radę, jakby było skomplikowane, nie chciałbym. Tak samo tu odkręcacie, dołem zlewacie, pamiętajcie, zakręcając tu, tu, tu nie ma problemu, że nie odwrócicie tej miedziany. Tam od dołu sobie pamiętajcie, odwracajcie te miedziane i można wykorzystać jeszcze raz. W sumie do nieskończoności, ale no wiem, każdy robi, wiecie, zapracował sobie na maszynę i chce mieć wszystko tip-top, to kupuje sobie miedziane, nowe na wymianę. Każdy robi jak chce. Tak to wygląda. Trzymajcie się, chciałem wam tak na weekend nagrać mały szorcik, no szorcik, krótko film, który jest z wymianą. Najważniejsze to jest skrzynia i, i silnik. Te dyfry, proste mechanizmy, dacie radę. Wierzę w was, po to oglądacie, żeby działać, nie? Więc co, pozdrawiam was wszystkich i następny filmik będzie, myślę, że jeszcze bardziej ciekawy, bo już odnośnie akcesoriów. Trzymajcie się ciepło, hej!